Wodospad to swobodny, pionowy spadek wody rzecznej, spowodowany istnieniem w korycie rzeki wyraźnego progu skalnego o wysokości od kilku do kilkuset metrów. Wodospad występuje w górnych odcinkach biegu rzek, w miejscach, gdzie rzeka przecina warstwę twardych skał. Skały te, wymywane wolniej niż miękkie podłoże w dolnym biegu rzeki, tworzą stopień, z którego woda spada. Posłuchaj teraz o najpiękniejszych wodospadach świata. Ten położony około siedemnaście kilometrów od miasteczka Ikom w Nigerii wodospad Agbokim stanowi hipnotyzujący widok dla miłośników przyrody. Siedem strumieni spada ze stromego urwiska kaskadami wody w otoczeniu bujnej zieleni do przepięknego jeziorka. Oprócz błogiego poczucia odosobnienia i spokoju nagrodą za trudy podróży może być też tęcza, występująca tu często w porze deszczowej. Ten czarujący wodospad spadający z wysuniętej półki skalnej na bazaltowym klifie z wysokości osiemdziesięciu trzech metrów wśród gęstej roślinności stanowi niezapomniany widok. Wodospad Chamarel jest ujściem rzeki Saint-Denis, przepływającej przez niezmierzone lasy. Jest najczęściej odwiedzanym wodospadem Mauritiusa ze względu na wyjątkowe cechy topograficzne i fenomenalne widoki. Nazwa wodospadu Iguazu pochodzi od Iguazu, co w języku Guarani oznacza wielkie wody. Wodospad znajduje się dokładnie na granicy Brazylii i Argentyny, rozciągając się na szerokość dwóch i siedmiu dziesiątych kilometra, czyli jest prawie trzy razy szerszy od Niagary. Widok spienionej wody pokonującej kolejne progi i spadającej w przepaść w obłokach mgły tworzy hipnotyzujący spektakl, który bez wahania można nazwać jednym z najbardziej fascynujących na świecie. W języku afrykanerskim nazwa Mooi River oznacza piękną rzekę. Tak samo nazywa się miasto w prowincji KwaZulu-Natal, w odległości dwudziestu pięciu kilometrów od którego znajdują się wodospady, robiące niesamowite wrażenie podczas wysokiego stanu wody. Z nurtem Mooi River można spływać w łodzi, kajaku lub dętce. Ta położona w Parku Narodowym Fuji Hakone Izu idylliczna kaskada znajduje się na liście stu najpiękniejszych wodospadów Japonii. Jego cienkie białe strumienie wyglądają jak wiszące nici jedwabiu. Wodospad Ekem na rzece Nkam w Kamerunie. Ten wysoki na osiemdziesiąt dwa metry imponujący wodospad wystąpił w filmie Greystoke, Legenda Tarzana, Władcy Małp z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Ten ciąg wodospadów, zwany także Monte Negro w Angoli, został uformowany przez rzekę Kunene na granicy Angoli i Namibii. Jego nazwa oznacza pianę w miejscowym języku Herero, co oczywiście nawiązuje do piany tworzonej przez spadającą wodę. Wodospad Shirafuji w Japonii. Ten położony w mieście Ashoro wodospad na wzgórzu jest z pewnością rajem dla miłośników przyrody. Jego woda ma brązowawy kolor ze względu na zawartość gleby wulkanicznej i siarki. Wodospad Nomizo, Japonia. Ta malownicza kaskada zasłynęła na świecie, gdy kilka lat temu ktoś opublikował jej zdjęcia na Instagramie.
Robi magiczne wrażenie zwłaszcza, gdy promienie słońca przechodzą przez okrągłą jaskinię. Wodospad Madakaripura, Indonezja. Ten znajdujący się blisko wulkanu Bromo wodospad leży w malowniczej głębokiej dolinie. Zwany jest także wiecznym wodospadem, ponieważ nigdy nie przestaje płynąć nim woda. Shoshone Falls, Stany Zjednoczone. Ten położony na przepięknej Snake River wodospad jest także zwany Niagarą Zachodu, ze względu na przepastny i mglisty kocioł, który tworzą jego spadające wody. Cavalcante, Brazylia. Region, w którym jest położona ponad połowa Parku Narodowego Chapada dos Veadeiros, jest znany ze wspaniałych szlaków pieszych i przepięknych wodospadów. Rainbow Falls, Stany Zjednoczone. W języku hawajskim nazwa tego wodospadu brzmi Waianuenue, co można przetłumaczyć jako tęcza widziana w wodzie. Wodospad Cikanteh, Indonezja. Jest położony w geoparku Ciluteh wpisanym w dwa tysiące piętnastym roku na listę Światowej Sieci Geoparków UNESCO. Wielki Wodospad, Veliki Slap, to najwyższy wodospad w Parku Narodowym Jezior Plitwickich w Chorwacji, który jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ban Jot Detian to zbiorcza nazwa dwóch wodospadów na rzece Kwei S N, na granicy Chin i Wietnamu. Jest czwartym pod względem wielkości wodospadem leżącym na granicy państw, po wodospadach Iguazu, Wiktorii i Niagara. Dziękuję za uwagę. Napisz, który z zaprezentowanych wodospadów jest według Ciebie najpiękniejszy i masz ochotę zobaczyć go na własne oczy. Pozdrawiam.